Dzień dobry, kochani. Tutaj widzicie już przed sobą karty wylosowane na dzisiejszy dzień. I zobaczmy, co też dzisiaj nas takiego czeka według tarota. Przede wszystkim będzie to dzień początków i zakończeń. Tak właśnie między tymi dwiema skrajnościami będziemy się dzisiaj poruszać. Może być tak, że będziesz mieć dużo okazji do zrobienia czegoś nowego, szansę na pójście jakąś nową drogą, na zrobienie czegoś w inny sposób niż dotychczas. Ale jednocześnie możesz nie mieć na to ochoty. Może być też tak, że po prostu będziesz się obawiać robić coś inaczej niż do tej pory. Będziesz się obawiać wyjścia z takiej swojej strefy komfortu. Inna opcja dla innych osób może być właśnie dokładnie odwrotnie, że będziesz mieć bardzo dużą pokusę pójścia w coś nowego, że poczujesz dzisiaj, że masz już dosyć stagnacji, dosyć bycia tu, gdzie jesteś, kiedy dostrzeżesz, że może twoje życie nie do końca spełnia twoje wymagania. Natomiast w otoczeniu dzisiaj nie pojawią się takie okazje, na które czekasz. Mówię, tutaj jedno z dwojga może się pojawić. Jeszcze inna opcja. Może być też tak, że zdecydujesz się dzisiaj na pójście drogą środka. Tak, że znajdziesz gdzieś siłę przeciwstawienia się różnym skrajnym tendencjom, które mogą się gdzieś w Twoim życiu dzisiaj pojawić. I to będzie bardzo fajne. To jest bardzo mądre rozwiązanie. Jeżeli chodzi o to, jakie rady karty tutaj dla nas mają, no to przede wszystkim właśnie, jeżeli będziesz mieć okazję pójścia w nowe, to to zrób. Tutaj karta głupca, która nam się pojawiła jako rada, ona przede wszystkim mówi o braku lęku. O tym, żebyś był dzisiaj człowiekiem, który po prostu nie boi się robić czegoś inaczej niż cała reszta. Możesz sobie dzisiaj pozwolić na bycie ekscentrycznym. Nieważne, czy komuś to będzie przeszkadzało, czy ktoś inny może cię wyśmieje, może cię skrytykuje, może ktoś cię obgada gdzieś za plecami. Ty dzisiaj na to nie patrz. Ty masz dzisiaj prawo robić po swojemu, bez oglądania się na innych. Tak, nieważne, czy tą inną osobą jest ktoś ci bliski, czy ktoś zupełnie obcy.
Pamiętaj, że każda droga zaczyna się od pierwszego kroku. Tak, nawet najdalsza podróż zaczyna się od pierwszego kroku. I o tym dzisiaj nam karta Głupca przypomina. Jeżeli chcesz dojść do czegoś wielkiego, zacznij od rzeczy drobnych. Jeżeli chcesz coś zmienić, zacznij od drobnej zmiany. I to dzisiaj właśnie jest taki dzień, kiedy to można zrobić. Ten pierwszy krok. Jako ostrzeżenie z kolei mamy dziesiątkę dysków. Jest to duże ostrzeżenie dotyczące kwestii finansowych, ale związanych z naszą rodziną, z naszym rodem. Może być tak, że gdzieś dzisiaj wyjdą na jaw jakieś zadłużenia. Może dowiesz się czegoś niekoniecznie korzystnego na temat sytuacji finansowej w Twoim domu, czy u kogoś z Twojej rodziny. Natomiast jeżeli taka informacja by się pojawiła, tutaj karta mówi, żebyś się nie bał, bo informacja, która się pojawia, ona przychodzi zawsze we właściwym czasie. Jeszcze masz szansę coś zrobić, coś zadziałać, w jakiś sposób siebie ochronić, żeby wyjść na prostą. Karta ta ostrzega natomiast przed pożyczaniem pieniędzy. Może być tak, że ktoś do Ciebie o pożyczkę się zwróci. Może być tak, że Ty sama będziesz mieć pokusę, żeby z takiego zapożyczenia drobnego skorzystać, tak, na jakieś swoje cele, na które powiedzmy nie do końca masz w tym momencie środki. No i przed tym tarot ostrzega, dzisiaj nie jest na to dobry moment. Przede wszystkim, jeżeli masz jakiś większy wydatek, zastanów się, czy jest on na pewno Ci niezbędnie potrzebny, bo również w najbliższych dniach. Tak, bo wiadomo, karta zawsze pokazuje czas tylko w przybliżeniu, czyli ona pokazuje nam się dzisiaj, ale będzie dotyczyła też najbliższych dni. W tych najbliższych dniach nie jest dobry moment na zaciąganie długów, na robienie pożyczek, bo może to nie wyjść Ci na dobre i również nie jest to dobry czas na robienie jakichś większych zakupów, większych wydatków. Mamy też tutaj ostrzeżenie przed różnego rodzaju grami losowymi oraz przed hazardem. Hazard wiadomo nigdy nie jest dobry, ale dzisiaj szczególnie nie gramy. Nie jest dobry moment, szczęście nie będzie nam sprzyjać.
I jeszcze patrząc z innej strony, dla niektórych osób karta ta mówi o tym, żeby nie zagłębiać się zbytnio myślami w takie rozpamiętywanie tego, co było, tego, co się wydarzyło niekorzystnie dla nas, gdzie popełniliśmy jakiś błąd, co ci nie wyszło w życiu. Nie, nie, nie. Jeżeli takie myśli ci dzisiaj najdą, a mogą najść, po prostu je od siebie odsuń. Nie ma co się grzebać w przeszłości, co było, to było, co minęło, to minęło. Trzeba patrzeć w przyszłość, iść w nowe, tak? Nie koncentrujemy się na tym, co było. Ważne też, żeby dzisiaj pamiętać, że rzeczy, które dobrną do swojego końca, no właśnie muszą się zakończyć. Że to nie jest tak, że coś trwa wiecznie, że nieważne, czy coś jest dobre, czy coś jest złe, w końcu przyjdzie koniec. Dlatego nie powstrzymuj dzisiaj niczego na siłę. Możesz się obawiać, że za czymś czy za kimś będziesz tęsknić. Ale nie zatrzymuj tego kogoś, nie zatrzymuj tego czegoś. Czas rządzi się swoimi prawami i te prawa trzeba uszanować. No, zwłaszcza dlatego, że i tak nie można im zapobiec, nie można się im przeciwstawić. Także postępuj dzisiaj mądrze. I jeszcze mam dla Was tutaj takie przesłanko. W zasadzie myśl do rozważenia na dzisiaj, też właśnie mówiącą o początkach. Nowe początki są często przebrane za bolesne zakończenia. Tak, czyli jeżeli coś się dzieje, to jest takim bolesnym zakończeniem, to pamiętaj, że to może być właśnie nowy początek czegoś pięknego. I z tą myślą Was zostawiam. Miłego dnia, kochani.